Moi 5 synowie nękali mnie i moją córkę do głębi duszy. Wtedy się uwolniłam. Tytuł tej historii niesie ciężar lat cichego cierpienia. Kiedy matka mówi o swoich synach z takim bólem w głosie, wiemy, że coś głębokiego zostało złamane w świętej więzi macierzyńskiej. Ale czasami dusza musi wykrwawić się do końca, by odnaleźć odwagę do odrodzenia. To historia pani Ireny, kobiety, która odkryła, że miłość matki ma granice i że przekroczenie ich może być jedyną drogą do ocalenia. Jeśli historie takie jak ta poruszają twoje serce, subskrybuj, aby zawsze otrzymywać prawdziwe relacje kobiet, które odnalazły swoją siłę tam, gdzie świat widział tylko słabość.
Nazywam się Irena, mam 67 lat. I to jest historia o tym, jak moi własni synowie zamienili mnie w więźnia we własnym domu. I o tym, jak ja i moja najmłodsza córka znalazłyśmy nasze uwolnienie tam, gdzie najmniej się spodziewałyśmy. Pamiętam dzień, w którym zdałam sobie sprawę, że stworzyłam potwory. To był czwartek w marcu, słońce mocno świeciło przez okno kuchni, kiedy zmywałam naczynia po obiedzie. Mój najstarszy syn, Janusz, wszedł bez pukania. Od dawna nikt już w tym domu nie pukał do drzwi. Zapach wódki dotarł przed nim. Jedzenie znowu było kiepskie, stara, wypluł słowa jak zgniłe pestki. Jutro chcę mięsa, a nie tego paskudztwa, co zrobiłaś dzisiaj. Moje ręce zadrżały w wodzie z mydłem. Od 3 dni nie było w domu mięsa, bo przepili wszystkie pieniądze. Ale nie mogłam tego powiedzieć. Nauczyłam się, że sprzeciwianie się jest niebezpieczne. Tak, synu, szepnęłam, oczy wlepione w pianę spływającą do odpływu. Wtedy poczułam jego rękę na ramieniu. To nie był czuły gest. To było posiadanie. Palce zacisnęły się, aż zabolało i zbliżył się do mojego ucha. I przestań gadać z panem Józefem ze sklepu. Moja kobieta nie śmieje się z żadnym mężczyzną. Jego kobieta? Byłam jego matką. Ale w tamtej chwili, patrząc na zniekształcone odbicie w brudnej wodzie, zrozumiałam, że dawno straciłam tę pozycję. Byłam tylko kolejną rzeczą w tym domu, jak stare meble, które niszczyli, gdy za dużo pili. Najgorsze? Klara, moja najmłodsza, 22-letnia córka, obserwowała to wszystko z drzwi, z oczami wielkimi od strachu. Wiedziała, że gdy się mną znudzą, przyjdzie kolej na nią. I obie wiedziałyśmy, że ten dzień się zbliża. Sąsiedzi wiedzieli. Pani Zofia, która mieszkała obok, spuszczała oczy, gdy widziała mnie na podwórku wieszającą pranie. Pan Marian z baru już się ze mną nie witał. Chłopcy dali jasno do zrozumienia, że nikt nie powinien ze mną rozmawiać. Byłam wyspą otoczoną ludźmi zewsząd. Ksiądz w kościele, do którego chodziłam ukradkiem w środy, powiedział kiedyś: Pani Ireno, musi pani mieć cierpliwość. To są pani synowie, krew z pani krwi. Proszę się za nich modlić. Modlić się?
Modliłam się tak często, że moje kolana miały odciski. Ale Bóg wydawał się głuchy na moje prośby. A może myślał, że na to zasługuję. W końcu to ja wychowałam ich sama po śmierci Piotra. Może to rzeczywiście była moja wina? Klara próbowała raz. Było na posterunku policji, trzęsła się tak bardzo, że ledwo mogła mówić. Policjant, otyły mężczyzna, który znał moich synów z baru, zaśmiał się. Dziewczyno, wracaj do domu. To problem rodzinny. A pani matka? Gdzie ona, żeby się za panią wstawić? Byłam w domu, zamknięta w pokoju. Marek i Paweł dali jasno do zrozumienia, jeśli wyjdę, Klara zapłaci. I tak zapłaciła. Tamtej nocy usłyszałam jej krzyki z pokoju obok. Wcisnęłam poduszkę w usta, żeby zagłuszyć własny płacz. Całe miasto udawało, że nie widzi. Byłyśmy niewidzialne w naszym własnym nieszczęściu. Dwie kobiety tonące w ruchomych piaskach, podczas gdy wszyscy patrzyli w inną stronę.
Jeśli historie takie jak ta poruszają twoje serce, subskrybuj, aby zawsze otrzymywać prawdziwe relacje kobiet, które odnalazły swoją siłę tam, gdzie świat widział tylko słabość.
To Klara przyniosła nadzieję ukrytą w zmiętym kawałku papieru. To była ulotka, którą znalazła w łazience w przychodni. Dom wsparcia dla kobiet. Pomagamy kobietom w sytuacjach przemocy. Mamo, szepnęła tamtej nocy, gdy wszyscy pięciu wyszli się napić. Zobacz to. Przeczytałam papier przy słabym świetle lampy naftowej. Kontrolowali nawet prąd w domu. Adres był w innym mieście, 200 kilometrów stamtąd. Ale jak dwie kobiety strzeżone dniem i nocą mogłyby uciec? To niemożliwe, córko, szepnęłam, oddając papier. Ale Klara zrobiła coś, czego nie robiła od lat. Uśmiechnęła się. Mały uśmiech, prawie niewidoczny, ale był tam. Pamiętasz historię, którą mi opowiadałaś, gdy byłam mała? O mrówce, która niosła liść większy od niej? Pamiętałam. To była jej ulubiona historia o wytrwałości i odwadze. Tamtej nocy, leżąc na twardym materacu, powtórzyłam historię w myślach. Mrówka nie poddała się, zawołała inne mrówki. Razem im się udało. Następnego dnia, gdy Janusz kazał mi posprzątać podwórko, zobaczyłam mrówki pracujące. Jedna z nich niosła ogromną okruszynę. Inne przyszły jej pomóc. Stałam tam patrząc, jak wspinają się po murze, okruszyna się kołysała, ale nigdy nie spadła. Jeśli mrówki potrafiły, być może my też mogłybyśmy. Myśl była mała, krucha jak skrzydło motyla, ale była tam, bijąc w piersi. Zaczęłam zbierać pieniądze.
Grosze, które zostawały z reszty za chleb, monety, które znajdowałam w kieszeniach ich brudnych spodni. Chowałam wszystko w plastikowej torbie, zakopanej w doniczce z rutą, do której nikt się nie zbliżał. Klara robiła swoją część. Dowiedziała się o rozkładach jazdy autobusów, zapamiętała drogę na dworzec. W noce, gdy pili do upadłego, rysowała mapy na ziemi węglem, zacierając je przed wschodem słońca. Najtrudniejsze było udawanie normalności. Ciągłe gotowanie, pranie, znoszenie. Marek zaczął patrzeć na Klarę w sposób, który mroził mi duszę. Podczas posiłków jego ręka niechcący dotykała jej. Paweł śmiał się i opowiadał obrzydliwe dowcipy. Wkrótce będzie w wieku, żeby pomagać matce we wszystkim, powiedział Robert pewnej nocy, najmłodszy z pięciu, ale nie mniej okrutny. Dwuznaczność wywołała u mnie mdłości. Klara ścisnęła moją rękę pod stołem. Nasze palce splotły się w cichej obietnicy. Nie pozwolimy, żeby do tego doszło. Tamtej nocy przeliczyłam pieniądze, 47 zł i 30 groszy. To nie wystarczało na dwa bilety, ale był to początek. W kalendarzu ukrytym za szafą zaznaczyłam X. Brakowało 89 dni do rocznicy śmierci Piotra. Zawsze pili więcej tego dnia. To byłaby nasza szansa. Nasza jedyna szansa. Zdobycie więcej pieniędzy bez wzbudzania podejrzeń było codzienną wojną. Zaczęłam sprzątać ukradkiem w domu pani Heleny, wdowy z dolnej ulicy. Mówiłam chłopcom, że idę odmówić różaniec. Śmiali się ze kam starej dewotki, ale pozwalali mi iść. Pani Helena płaciła mało, ale gotówką. Widziała źle ukryte siniaki, ale nigdy o nic nie pytała. Tylko raz. Mocno mnie przytuliła i szepnęła: siły, Ireno. Klara znalazła sposób na sprzedawanie haftów, które robiła ukradkiem. Aptekarka, pani doktor Anna, kupowała wszystkie. Raz Klara wróciła z czerwonymi oczami. Kobieta niechcący dodała 50 złotych więcej do zapłaty. Ale przeszkody były liczne. Pewnego popołudnia Janusz zastał Klarę liczącą pieniądze w pokoju. Przesłuchanie było brutalne. Na szczęście powiedziała, że zbiera na prezent na jego urodziny. Uwielbił. Próżność zawsze była ich słabym punktem. Najgorszy dzień był wtedy, gdy prawie się poddałyśmy. Paweł wypił więcej niż zwykle i postanowił, że Klara powinna nauczyć się być prawdziwą kobietą. Zamknęłam nas obie w łazience, podczas gdy on walił w drzwi. Robert i pozostali śmiali się na zewnątrz. Siedziałyśmy tam 3 godziny, objęte, drżące.
Klara cicho płakała na moich kolanach. Kiedy w końcu wyszłyśmy, Paweł leżał zemdlony na kanapie. Tamtej nocy, patrząc na ślady pięści na drzwiach, obiecałam jeszcze 73 dni. Tylko 73 dni. Coś we mnie zmieniło się po tamtej nocy w łazience. To nie był już tylko strach. To była determinacja zamieniająca się w stal w piersi. Zaczęłam przygotowywać się w inny sposób niż tylko zbieranie pieniędzy. O świcie, gdy wszyscy chrapali, ćwiczyłam. Przysiady z wiadrem wody, spacery po podwórku, licząc kroki. Moje stare ciało protestowało, ale nalegałam. Potrzebowałam siły na to, co miało nadejść. Klara też się zmieniła. Przestała płakać. Oczy nabrały twardego, zdecydowanego blasku. Zaczęła się uczyć, brała stare książki, które znajdowała w śmieciach, czytała przy świecy. Kiedy stąd wyjdziemy, mamo, skończę szkołę, mówiła. Pieniądze rosły powoli. 126 złotych, 154, 189. Każdy banknot był małym zwycięstwem. Trzykrotnie zmieniałam kryjówkę, zawsze nad ranem. Strach przed odkryciem utrzymywał mnie przytomną, ale też czynił sprytną. Zaczęłam obserwować ich nawyki. Janusz więcej pił we wtorki, Marek znikał w czwartki. Odkryłam później, że miał inną rodzinę w innej dzielnicy. Paweł i Robert kłócili się o byle co w piątki. Karol, piąty, był najbardziej nieprzewidywalny, ale też ten, który pierwszy padał po alkoholu. Pani Helena zwiększyła moją stawkę dzienną. Nic nie powiedziała, tylko mrugnęła, gdy mi płaciła. 15 złotych więcej tygodniowo. Każdy grosz był przechowywany jak złoto. Klara i ja wypracowałyśmy własny język. Dotyk w ramię oznaczał niebezpieczeństwo. Dwa dotyki, wszystko czyste. Trzy dotyki, siły, już prawie. Rocznica śmierci Piotra wypadła we wtorek. Jak co roku kupili wystarczająco wódki, żeby powalić batalion. O 2:00 po południu już się chwiali. Wtedy Marek złapał mnie w kuchni. Wiesz, mamo, buchnął mi alkoholem w twarz. Ojciec był zbyt pobłażliwy dla ciebie. Gdybym to ja był, nauczyłbym cię od początku, kto tu rządzi. Dawniej spuściłabym głowę. Zamruczałabym przeprosiny. Ale nie tego popołudnia. Spojrzałam mu w oczy i powiedziałam: twój ojciec był prawdziwym mężczyzną, dlatego Bóg go zabrał i zostawił was. Policzek przyszedł szybko, ale byłam przygotowana. Puściłam głowę wraz z uderzeniem, zmniejszając obrażenia.
Marek był zdezorientowany moim brakiem płaczu. Spróbował uderzyć mnie ponownie, ale Janusz go powstrzymał. Zostaw starą, dzisiaj dzień świętowania, burknął Janusz już z bełkoczącym językiem. Klara patrzyła z drzwi. Nasze oczy się spotkały. Trzy wyobrażone dotyki. Siły już prawie. O północy wszyscy pięciu byli nieprzytomni. Karol wymiotował na podwórku. Robert leżał powalony na stole. Pozostali rozsypani po salonie. Chwila nadeszła. Wzięłam dwie torby, które przygotowałam. Niewiele. Zmiana ubrań, dokumenty, pieniądze. 237 zł i 45 groszy. Klara wzięła swoją. Spojrzałyśmy ostatni raz na dom, który był naszym piekłem. Chodź, mamo, szepnęła. Mrówki nie oglądają się za siebie. Podróż autobusem była najdłuższą w moim życiu. Przy każdym przystanku serce prawie wyskakiwało mi z piersi. Czy się obudzili? Czy szukali nas? Klara mocno ściskała moją rękę. Dotarłyśmy do domu wsparcia dla kobiet o 7 rano. Prosta budowla, ściany w wyblakłym różowym kolorze. Kobieta, która otworzyła, miała zmęczone, ale życzliwe oczy. Potrzebujemy pomocy. Tylko tyle zdołałam powiedzieć, zanim zalałam się łzami. Pani doktor Ewa, koordynatorka, wysłuchała naszej historii bez przerywania. Kiedy Klara pokazała ślady na ramieniu, na chwilę zamknęła oczy. Jesteście teraz bezpieczne, powiedziała. Pierwsze dni były dziwne. Spać bez strachu, jeść bez pytania o pozwolenie, brać prysznic z drzwiami tylko przymkniętymi. Małe wolności, które wydawały się cudami. To było w czwartek rano. Pomagałam w kuchni, gdy pani doktor Ewa mnie zawołała. Pani Ireno, wie pani, że ma pani prawo do renty po mężu? I że pani synowie nie mogą pani tego zabrać? Nie wiedziałam. Przez 15 lat Janusz wypłacał pieniądze co miesiąc, mówiąc, że to moja kontrybucja do domu. Dowiedziałam się, że to przestępstwo, że miałam prawa, że prawo mnie chroni. Klara płakała, gdy dowiedziała się, że może wrócić do szkoły. Dom miał umowę ze szkołą. Objęła panią doktor Ewę tak, jak nigdy nikogo nie objęła oprócz mnie. Jesteście ocalałe, powiedziała Ewa. A ocalałe zasługują na nowy początek. 6 miesięcy później byłam inną kobietą. Albo może tą samą, która zawsze tam była, tylko pogrzebaną pod latami strachu. Znalazłam pracę jako kucharka w małej restauracji. Właściciel, pan Antoni, był starszym panem, który nie zadawał pytań o przeszłość. Klara była w drugiej klasie liceum. Miała wysokie oceny, marzyła o studiach. Czasami budziła się krzycząc w nocy, ale koszmary stawały się rzadsze. Wtedy do domu przyjechała Maria. Ta sama historia. Dzieci, które stały się oprawcami. Drżała tak bardzo, że ledwo mogła utrzymać filiżankę kawy. Widziałam siebie w niej pierwszego dnia.
Oni mnie znajdą, powtarzała. Zabiją mnie. Usiadłam obok niej. Wzięłam jej drżące dłonie w swoje. Spójrz na mnie, Mario. Spójrz dobrze. Ja też tak myślałam, ale jestem tutaj, żywa, wolna i ty też będziesz. W następnych dniach pomagałam jej we wszystkim. Nauczyłam ją małych sztuczek przetrwania, których się nauczyłam. Jak oszczędzać, jak chodzić po ulicy bez strachu, jak spojrzeć w lustro i nie nienawidzić swojego odbicia. Klara dołączyła do nas. Nauczyła Marię lepiej czytać. Ledwo umiała podpisać swoje imię. Widzieć moją córkę pomagającą innej kobiecie się uwolnić było jak zamknięcie kręgu. Sadzi się, co się da, powiedziała Klara pewnego popołudnia, widząc Marię piszącą własne imię bez drżenia. Mama mnie tego nauczyła. Dzisiaj, kiedy piszę to przy stole w naszym wynajętym domku, słyszę Klarę uczącą się w pokoju. Jutro ma egzaminy wstępne. Chce być prawniczką, bronić kobiet takich jak my. Nie wróciłyśmy do tamtego miasta. Dowiedziałam się od pani Heleny, że chłopcy szukali mnie przez tygodnie. Niszczyli rzeczy, grozili sąsiadom. Ale bez nas dwóch do utrzymania domu wkrótce się rozproszyli. Dom został sprzedany za długi. Czasami budzę się nad ranem i idę do drzwi, sprawdzić, czy są zamknięte. Strach nie znika całkowicie, tkwi gdzieś tam, w szufladce w piersi. Ale już mną nie rządzi. Pracuję w restauracji, a także w domu wsparcia dla kobiet, jako wolontariuszka. Gotuję dla kobiet, które przyjeżdżają złamane. Każdy talerz ciepłego jedzenia to uścisk, który im daję. I sobie, tej, którą kiedyś byłam. Klara spotyka się z chłopakiem ze studiów. Za pierwszymi razem drżałam, gdy się zbliżał. Ale on jest miły, szanujący. Uczy ją, że istnieją różni mężczyźni na świecie. W zeszłą niedzielę, siedząc na ławce na rynku, Klara powiedziała: Mamo, uratowałaś nas obie. Nie, córko, odpowiedziałam, widząc zachodzące słońce między budynkami. Uratowałyśmy się razem, jak mrówki, pamiętasz? Zaśmiała się i położyła głowę na moim ramieniu. Siedziałyśmy tak, dwie ocalałe patrzące, jak życie toczy się dalej, wolne, godne, odrodzone. Krew duszy wyschła, rany zamieniły się w blizny i każda blizna opowiada historię odwagi, której nikt nie może nam odebrać.
Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, subskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia, aby codziennie otrzymywać nowe, prawdziwe historie takie jak ta. I powiedz mi w komentarzach, co byś zrobiła na jej miejscu. Podziel się tą historią z kimś, kto potrzebuje cichej nadziei.